Ślimak Jan Brzechwa. Mój ślimaku, pokaż różki, dam ci sera na pierożki. Ale ślimak się opiera. Nie chcę sera! Nie jem sera! Pokaż różki, mój ślimaku, dam ci za to garstkę maku. Ślimak chowa się w skorupie. Głupie żarty! Bardzo głupie! Pokaż różki, mój kochany, dam ci za to łyk śmietany. Ślimak gniewa się i złości. Powiedziałem chyba dość ci! Ale żona jak to żona. Nic jej nigdy nie przekona. Dalej męczy. Pokaż różki, dam ci za to krawat w groszki. Ślimak, całkiem już znudzony, rzecze. Dość mam takiej żony. Życie z tobą się ślimaczy. Muszę zacząć żyć inaczej. I nie mówiąc nic nikomu, po kryjomu wyszedł z domu. Lecz wyjść z domu dla ślimaka to jest rzecz nie byle jaka. Ślimak pełznie środkiem parku, a dom wisi mu na karku. A z okienka patrzy żona i wciąż woła niestrudzona. Pokaż różki, pokaż różki, dam ci wełny na pończoszki. Ślimak jęknął i oniemiał. Tupnął nogą, której nie miał, po czym schował się w skorupie i do dziś ze złości tupie.